Znajdujemy się przed galerią Źródlana, w której znajduje się kawiarnia Coffee Hunter. Ja mam ochotę na kawę, a wy? Chodźmy. Dzień dobry. Czy możemy chwileczkę porozmawiać o kawiarni?
Oczywiście możemy porozmawiać.
Czy mogłaby nam Pani zdradzić, co tutaj w ogóle się dzieje, czego możemy spróbować, czego się napić?
Oj, dzieje się u nas bardzo dużo. Przede wszystkim jesteśmy kawiarnią palarni kawy, więc można u nas spróbować kaw z całego świata w różnej formie parzenia, że tak powiem. Można spróbować kaw z ekspresu, można spróbować kaw parzonych alternatywnie, czyli w dripie, w chemeksie, w tygielku. No więc kaw, jak kto sobie zażyczy i jak kto lubi, my jesteśmy w stanie zrobić absolutnie w każdej formie tą kawę. Są u nas również warsztaty kawowe, raz w miesiącu się odbywają. Każdy może na te warsztaty przyjść. To jest wstęp wolny, nie trzeba jakiejś rezerwacji robić. Jest tłumnie, ale każdy się zmieści.
W tym momencie, jak weszliśmy do kawiarni, od razu odczuwa się taki wręcz rodzinną miłość, rodzinny spokój.
Mam taką nadzieję, że klienci u nas czują się dobrze i że panuje u nas fajna atmosfera i czują się swobodnie przede wszystkim, że nie muszą przychodzić do nas i w szybkim tempie załatwiać pewne jakieś tam swoje sprawy, ale mogą u nas usiąść, nawet z nami mogą porozmawiać, wypytać nas mogą o wszystko, dosłownie o wszystko.
Czy możemy prosić o szybkie baristyczne przeszkolenie?
No tak szybko to aż się za bardzo nie da, ale oczywiście jak najbardziej. Kolba. Odbijamy, czyścimy. Tutaj mamy grupę, którą przepłukujemy, bo każdą grupę oczywiście trzeba przepłukać wodą. Mam nadzieję, Jula, że spróbujesz za chwileczkę sobie zrobić kawę.
Z wielką chęcią, z wielką chęcią.
Mamy młynki. Zawsze mamy jakąś mieszankę. Przede wszystkim używamy polokotki naszej mieszanki, a druga to jest singiel. Tu akurat mamy teraz Sumatrę, a my zrobimy właśnie z polokotki.
Mhm.
No i każdy dobry barista wie, aczkolwiek powinien wiedzieć, że trzeba ustawić sobie młynek. My to już mamy zrobione, zawsze codziennie rano młynki ustawiamy, dlatego że wszystkie warunki atmosferyczne, które są dookoła, czyli ciśnienie, wilgotność, temperatura, bardzo duży wpływ na kawę i no, młynki się rozregulowują, trzeba je po prostu ustawić.
No wiadomo, trzeba ustawić sobie odpowiednią gramaturę. Ubicie ważna rzecz. Jeszcze raz sobie dla pewności przepuścimy i robimy kawkę. Tyle.
Wiemy już, jak się robi kawę, ale jak naprawdę się ją robi? Sprawdźmy, jaką drogę musi przejść, zanim trafi do naszej filiżanki. Piękny zapach się roztacza. Proszę powiedzieć, co tutaj się dzieje?
Okej, tutaj mamy piec do palenia kawy. To jest taki duży piecyk o zasypie 25 kg kawy surowej. Obecnie kawa została wypalona, wysypana na taką tacę chłodzącą. Tutaj jak widać kawa w momencie tego przemieszywania ona się studzi, a studzi się po prostu w taki sposób, że gorące powietrze jest wyciągane wentylatorem, więc jest chłodzona, po prostu studzona powietrzem. Ma to ogromne znaczenie jakby dla samego później smaku i aromatu kawy. Teraz tutaj kawa się studzi, następna partia jest zasypywana i pojawia się w piecu. Będzie palona, taki proces palenia trwa kilkanaście minut. No i cóż, po wypaleniu kawa jest w takim specjalnym pneumatycznym odkamieniaczu czyszczona ze wszystkich możliwych nieczystości. Bo to jest normalne, że w surowym ziarnie są jakieś drobne kamyczki, czasami trafia się, nie wiem, drut czy podkładka, więc żeby uniknąć później przykrych historii związanych z naprawą ekspresu, musimy tą kawę ze wszystkich nieczystości oczyścić. Tam mamy też takie małe urządzenie, to jest mniejszy piec, na którym palimy partie kaw, które są wyższej jakości, droższe, które wymagają większej uwagi. No i tyle.
Skąd pomysł na nazwę Coffee Hunter?
<laughs> Generalnie być może stąd, że to jest jakaś taka ciągła forma poszukiwania czegoś i jakaś taka potrzeba ofiarowania tego czegoś, jak już się to znajdzie. Jeśli ziarno faktycznie ma jakiś potencjał, to jesteśmy w stanie wyciągnąć ten potencjał z tego ziarna. Jesteśmy certyfikowaną palarnią kaw ekologicznych. Dla niektórych konsumentów ważne jest to, żeby ta cała ścieżka i ta cała ekologiczna jakby przestrzeń była taka transparentna od momentu jakby samego zbioru, przez transport, przechowywanie, palenie itd., itd.
A czy mógłby nam Pan opowiedzieć tak krok po kroku, jak wygląda droga kawy od momentu zebrania do momentu, gdy trafia do Was?
Kawa jest wiśnią, a to, co mielimy i wrzucamy do do młynka, żeby napić się kawy, no to jest pestka tego owocu i jakby cały processing na poziomie plantacji polega na tym, żeby w odpowiedni sposób to ziarno wydobyć, przetworzyć, wysuszyć, spakować, wysłać do dystrybutorów, później to ziarno trafia od dystrybutorów do takich palarni jak nasza. No a w naszej palarni, no jakby mamy, czy w takich palarniach jak nasza, mamy też różne jakieś własne procesy, dzięki którym zmieniamy i wpływamy na smak kawy. I takim najbardziej klasycznym, chociaż właściwie może jedynym takim procesem, który my prowadzimy, to jest macerowanie kawy w beczce po alkoholu. I sprowadzamy świeże beczki po różnych alkoholach. Tu na przykład mamy beczkę po winie, mamy beczkę po whisky, wrzucamy tam ziarno, macerujemy je przez około 4 do 5 tygodni. Musimy się skupiać na tym, żeby mierzyć różne właściwości kawy. Na przykład takim punktem krytycznym zawsze jest pomiar wilgotności ziarna. Zbyt duża wilgotność mogłaby wpłynąć na to, że w ziarnie rozwiną się jakieś grzyby, pleśnie, no i wtedy takie ziarno zupełnie byłoby zdyskwalifikowane. Na szczęście jest tak, że my korzystamy z oferty takich sprawdzonych dostawców i też z oferty ziarna bardzo wysokiej jakości. Nigdy nam się nie zdarzyło, żeby wilgotność ziarna była za wysoka albo za niska. No i później wyciągamy, palimy, pakujemy, no i tak ona jest dostarczana do naszych klientów. Kawy mamy z różnych regionów i generalnie najbardziej dla mnie cenne są kawy z takich obróbek naturalnych. One może nie charakteryzują się jakąś taką specjalną wysoką kwasowością, nie są może tak czyste w smaku jak kawy myte, natomiast wydaje mi się, że one są zawsze fajnie złożone, słodkie. A Fairtrade to jest taka inicjatywa, że właściwie większość tych plantacji, które są prowadzone ekologicznie, one uczestniczą jakby też w tym łańcuchu Fairtrade, bo to jest dodatkowej możliwości pozyskiwania środków w organizacji Fairtrade. No i pomyśleliśmy, że to jest tak naprawdę parę groszy więcej ta kawa kosztuje, ale możemy się w jakimś sensie bardzo malutkim, drobnym przyczynić do czegoś, co, nie wiem, co będzie pomagało tym ludziom, nie wiem, zbudować infrastrukturę szkoły, czy jakieś, no, nie wiem, czy realizować po prostu jakieś projekty.
Jeżeli chodzi o proces pakowania kawy. Kawa palona jest, tak jak widzieliście wcześniej, w tych dwóch piecach, po czym po odkamienieniu trafia na stoły pakujące. Mamy takie dwie naważarki do pakowania kawy, które naważają nam odpowiednią gramaturę, po czym jest ona wysypywana do takich oto właśnie torebek, tak? Po czym są zgrzewane, nabijana jest data, są etykietowane odpowiednimi etykietami, trafiają gotowe już na magazyn tutaj gotowe do wysyłek. Opakowania, nie wiem, czy wcześniej była mowa, To są takie opakowania, które mają w środku tak zwaną barierę ochronną, która powoduje, że do środka nie przedostają się żadne niepotrzebne, że tak powiem, związki z zewnątrz. Jest taki zipper, który powoduje, że w momencie, kiedy jest zgrzana paczka, możemy go otworzyć i bezpiecznie również zamknąć, więc ta paczka tak naprawdę nie musi być przechowywana w jakichś cudownych warunkach. Wygląda gotowy produkt spakowany. Jest etykieta, która pokazuje, co jest w środku. Z tyłu jest informacja o producencie, o gramaturze, profil smakowy danej kawy, jak również data przydatności do spożycia, o której wcześniej mówimy. My dajemy na kawy spakowane, palone 2 lata przydatności do spożycia. Biegnie on od czasu, od momentu wypalenia. Kawy speciality mamy tutaj. One są pakowane w takie gramatury tylko i wyłącznie 250 gram, dlatego że ta kawa jest trochę droższa od takiej kawy jakości premium i klienci lubią często sobie te kawy zmieniać, więc nie kupują jakby dużych zapasów tych kaw, tylko ewentualnie właśnie próbują 250 gram na przykład kawy z Sumatry, czy nie wiem, powiedzmy kawy z Etiopii, która również jest pakowana w takiej samą gramaturze.
Poznaliśmy już cały proces palenia i pakowania kawy, więc teorię mamy opanowaną. Ale czy poradzę sobie w praktyce?
O tak. Z miłością.
Z miłością. Dobra.
I od razu.
Tu.
Tak.
Sukces. Kawa przechodzi długą drogę. Od zbiorów przez palenie, chłodzenie, pakowanie i wysyłkę, by na koniec trafić do naszej filiżanki. Teraz pozostaje już najprzyjemniejszy etap, czyli delektowanie się jej smakiem. Moja kawa. A teraz sprawdzimy, jak walory smakowe. Pyszna.